Siemanko i witam was wszystkich z tej strony DJ Mig i witam was w kolejnym odcinku z serii Survival Games Igrzyska Śmierci. Zagramy sobie na serwerze takim i no spróbujemy wygrać to, no, miejmy nadzieję. Mikes, a to jest mój kumpel. <laughs> Ale będą jaja, jak go rozwalę. Dobra, miejmy nadzieję, że go rozwalę. Postaramy się wygrać w tym odcinku. No dobrze, no chyba mnie strzaił. <laughs> No. Kurde, nie wiem. Chyba go oszczędzę, jak będziemy koło siebie. 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 go. Go, go, go. Kurde, ktoś leci, a moje trzy skrzynki. Jest mieczyk, mam miecz. Nie, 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 nie. Nie ma. Dopadnę go z miecza. Kurwa, ale ich tu lezie. Nie no. Jaka tupa. What the fuck. Dobra. No polecimy tutaj. O, Mikes 16 umarł. Haha. Jest pierwsza ofiara. Nie, odpuścimy sobie, bo tutaj jest skrzynka i... Tutaj była skrzynka, w której było wszystko, co mam. Już przy sobie. Ale napieprzają te pioruny. Trzeba wyciszyć. 9. Ale nie, chyba sojusz. Dobra, klepę. Oh shit. Shit. Dobra. Niestety trafiłem na sojusz. No cóż. SG Join 4. O, drugą rękę sobie zagramy. No niestety nie wygrałem na tamtej. Ale co zrobić? Takie życie. Aha. Czwóreczka. No, to ja jej nie czaję. To nie jest zbyt dobra wiadomość dla mnie, że jej nie czaję.
Uff, ale bugi. Ale bugi. Bugi, bugi, bugi. Uc, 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 uc. Wiem, gdzie są chyba dwie skrzyneczki. Czy ktoś mnie ściga? Ściga mnie ktoś? Nikt mnie nie ściga, jej. <laughs> Na tej arenie spróbuję wygrać. Może wygram, będzie dobrze. Bo tam trochę tak dupnie z... Ej! No jaki żal! Tam skrzyneczka była ogólnie. Kurde. Ale dobrze jest. Mam mieczyk, tylko... Kurde, czemu zablokowali tamtą skrzynkę? No nie rozumiem. Żeby nam się nie trafił jakiś żelaznym. Nie, nikt nas nie goni. Nikt tu chyba nie szedł. Dziwne. O, tutaj sobie pójdziemy. Może znajdziemy jakąś skrzyneczkę. Mam taką nadzieję, że znajdziemy. Jest. Kurde, pusta. Ja pierdzielę. Tam jest skrzynka, czy nie ma, bo nie pamiętam. Chyba była tam na samej górze. Trzeba od tamtej strony. Od tej strony tutaj wbić. Nie? No jak tu się wbijało? No. Dobrze wbijałem. Tak. Oj, nieszczęście nam się dzisiaj, jak widać. No. Dobrze, trzeba kogoś zabić. Bo tak jesteśmy na tej arenie, a kurde, nikogo nie zabiliśmy. 2, 8, no. 11 osóbek. Tutaj gdzieś powinna być skrzynka. Tych, ale ja tutaj nigdy, ale normalnie to nigdy nie mogę jej tu znaleźć. No po prostu kurde. Jakby jej tu nie było. A wiem, że gdzieś jest, ale nie wiem gdzie.
No dobrze. Nie czaję tej mapki. <laughs> Może tutaj jest skrzynka? Nie, chyba nie. O, tutaj już wiem, gdzie jesteśmy. Tak. A czy tutaj będzie jakaś skrzyneczka? Wątpię. No. Wątpliwe. Bardzo wątpliwe. Cholerka, 8 osób zostało. Ej, a widzicie, nikogo nie zabiłem. Ej, tutaj może kurczę będzie. Bo jedzenie zaraz mi się skończy, zaraz zginę z powodu jedzenia. Nie. Ja pierdzielę, balka dupa. O nie, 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 nie. Truskawka, truskawka, nie, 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 nie. Kin, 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 kin. Tak, tak, tak. Jest, jest. Ale akcja. Ale akcja. <laughs> Ja pierdzielę. Ja pitole. Oh shit. A już bym się bał. Mówię se. Kurde, już przegrałem. <laughs> Ja, ale teraz. Co jest? Teraz to kurde. Tak, żeby nie przegrać z głodu teraz mam nadzieję, że ja wygram tą arenę. Ale kurde, jaki nob. <laughs> Jaki nob mnie nie bił. Może sojusz się wątpię. Przecież on był wykokszony. O, skrzynka. Zostało nas 5. Kurde, lagi są na serwerze, lagi. Jak macie jakiś fajny serwer z igrzyskami, możecie mi podać, bo ten to ma kurde lagi. Często i ostro. Kurde, jaki nob. Przecież przestawiłem.
Jaki nob, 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 b, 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 b. Tylko żebym ja teraz nie zlamił tego, jak do mnie ktoś podejdzie z drewnianym bez niczego. <laughs> Tak ja do niego. Kur. Tutaj nie? No gdzieś tu powinna być. Albo już może jej nie ma tutaj. Kiedyś była. Kurde. Dobrze. Jedna osoba niby tylko zabita. No ale no kurde, no. Taka epicka akcja. Chyba możecie mi wybaczyć, że tylko jedna. Jeśli był taki epic. Epic man. Oh yeah. O, tam. Tu już jest spawn. Może ktoś jest na spawnie? No, no, no. Bym go mógł ściągać z łuku. Bo dobrze. Czterech nas zostało. Chciałbym wszystkich czterech wybić. Mało prawdopodobne. Tak powiem wam, widzowie, myślałem nad nagraniem jakiegoś Espace'a, nie wiem, no jakiegoś parkura. No ale tak, nie wiem właśnie, czy stworzyć samemu. Kur, ale żem zlamił. Oby mnie nie napadł teraz. Tylko nie wiem, czy samemu stworzyć tego parkura, czy po prostu ściągnąć od kogoś, nie? Ja taki jakiś, no, talentu do budowania, no to za bardzo nie mam. Więc wolałbym ściągnąć, ale wybór należy do was. No gdzie są te pioruny? Opcje. No kurde. No bo nie mogę obczaić pioruna. Może tutaj gdzieś będzie. No nie. No znowu nie widziałem. Skrzynka. Nawet jej nie widziałem. Pamiętajcie, jak zbieracie skrzynki, bądźcie bardzo ostrożni. Po co mi to? Ciach.
Świat! Co to ma być? Co to ma być? Ale ściny! Jakie ściny? Shit! Nie no. No nie. Jest. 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 Nie, restart serwera. No nie. Na tym zakończymy. Można uznać, że nie wiem, czy wygrałem, czy nie. Uff, dobrze, na tym zakończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie nie będzie stylowego zakończenia, tylko takie. No, narka.